Cześć, siemanko, ja jestem Maku i dzisiaj, moi drodzy, przedstawię wam kilka kodów dotyczących kanibali w The Forestie, a dokładniej jak ich po prostu wyłączyć. Sam tego szukałem, także wiem, że może ktoś z was też tego potrzebuje. Jest to bardzo proste. Wystarczy wejść w menu główne i w tym właśnie menu wpisać frazę vegan mode, a dokładniej vegan mode. Wpisuję, moi drodzy, vegan mode i zmienia nam się od razu już też ikonka jakby w całym menu głównym. I w tym momencie właśnie kanibali po prostu nie ma. No mogą się pojawić czasami w jaskiniach, ale to jest bardzo rzadkie. Kolejnym pomocnym kodem będzie Vegetarian Mode, czyli Vegetarian Mode. Vegan Mode, Vegetarian Mode bardzo podobne, trochę się różnią. Najpierw po prostu to wpiszmy. Vegetarian Mode. I mamy logo The Foresta, tylko że na czerwono. Co robi ta komenda? Bardzo proste. Kanibale będą pojawiać się tylko i wyłącznie w nocy. Jak ktoś lubi nocne walki z kanibalami, to bardzo proszę, to jest idealny kod dla niego. No i teraz ktoś zapyta, no ale jak wrócić do normalnego The Foresta? Też bardzo prosto. Wystarczy wpisać frazę Meat Mode. Wpisujemy Meat Mode. No i mamy już normalne logo The Foresta na żółto i wszystko wraca do normy, a wygracie po prostu w normalnego The Foresta. Jeżeli spodobał Ci się ten film i przydadzą Ci się te kody, które dzisiaj tutaj podałem, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, i zachęcam do oglądania innych filmów na moim kanale. Tu, tu, tam, tam, wszędzie. Kolejny film już pojutrze. Trzymajcie się, cześć!